Jakub Tylman. Gaja w opałach. Nad łąką kwieciem pachnącą, gdzie rosły chabry i zioła, fruwały motyle, ptaki, fruwała też gaja, pszczoła. Dbała o łąkę. Codziennie zbierała nektar i pyłek. A potem w kielichach kwiatów huśtała się kilka chwilek. Razem ze swymi siostrami latała z kwiatka na kwiatek. W każdym pyszności znalazła, czy był to mak, czy bławatek. Od smaków i od zapachów może zakręcić się w głowie. Wracamy wtedy do ula, robić miód słodki, na zdrowie. Pewnego dnia pszczoła gaja straciła zapał i siły. Nie chciała latać nad łąką, bo kwiaty już nie kusiły. Zrobiło się jakoś brzydko, odeszły wszystkie zwierzęta, zniknęły kwiaty i trawy, bo łąka schła jak zaklęta. Na łące wyrosła góra wysoka hen aż do nieba. Z odpadków ktoś nie pomyślał, że segregować je trzeba. Pszczoły w opiekę nad łąką wkładały całe serduszka, ale co teraz, gdy pyłku nie ma już ani okruszka? Kolejny smutny dzień minął. Znów Gaja wyjrzała z ula. Spostrzegła wielkie płomienie. To ogień wśród śmieci hulał. Zbudziła w mig resztę pszczółek. Przed dymem trzeba uciekać. Z łąki już nic nie zostało. Pożar był sprawką człowieka. Długa czekała je droga, wszędzie walały się śmieci na łąkach i polnych ścieżkach. Pszczoła do śmieci nie leci. Nareszcie los się uśmiechnął. Gaja ze swymi siostrami znalazła wreszcie dom w sadzie, pięknie pachnącym jabłkami. Pilnują nowego domu. Pociechą są sadownika. Znów produkują miód słodki. Lecz co z tej bajki wynika? Segreguj śmieci starannie, Powiedz kolegom, rodzinie, że trzeba dbać o przyrodę, Inaczej po prostu zginie. Dbaj o naturę codziennie, Ona się kiedyś odwdzięczy. Nie bój się pszczoły pasiastej, gdy w kwiatku cicho zabrzęczy. Pamiętaj, to bohaterka, to dzięki niej wszystko rośnie. Więc cieszmy się, że są pszczoły. I niech nam zyczą radośnie. A kiedy zjesz pajdę z miodem, pomyśl o gari wesoło. Wspomnij ją z nutką sympatii lub powiedz dziękuję pszczoło.